Skok do wody. Niby nic, a dla Michała skończył się tragicznie. Mimo to nadal walczy, żeby stanąć o własnych nogach. Dlatego w Blue Note zorganizowano koncert, którego celem jest zebranie pieniędzy na jego dalszą rehabilitację.
Słowo paniczny myśli bieg, jak daleko tą drogą będziesz szedł.
Nazywam się Michał Durowicz, mieszkam w Poznaniu. Mam dwójkę dzieci, żonę, dwóch chłopaków, jeden w wieku 13, drugi w wieku 3 lat. Pojechałem ze starszym synem nad jezioro. Rozstawiłem kamping, przyjechała żona, syn starszy się kąpał. Wykąpałem się z młodszym synem, chciałem poprzeszkadzać, powywijać się z tym starszym i z jego rówieśnikami. Skoczyłem i tak to się stało. Pierwsze rehabilitacje to miałem zaraz już tam po operacji w szpitalu. Później byłem skierowany do specjalistycznego ośrodka rehabilitacyjnego w Piaskach. No tam miałem dwóch fantastycznych rehabilitantów, Barbarę i Zbyszka. No i oni mnie postawili tak bardziej na nogi niż nie na nogi, o. No rehabilitację też mam w domu. Mam rodzinę fantastyczną, która mnie wspiera, która daje mi tego ducha, kopa takiego do tej intensywnej pracy, bo to jest intensywna, regularna praca. Mamy sąsiadów, którzy mnie wspierają, Piotra Chmiela i Gosię Chmiel. No, pomagają mi finansowo, można powiedzieć, że pracownicy, moi koledzy, którzy organizują takie imprezy jak właśnie tutaj dzisiaj, zbierają dla mnie pieniądze, z tego mam pieniądze na tą rehabilitację i to też nie tylko dla rodziny to robię, ale dla nich też, bo oni coś organizują, próbują coś zrobić dla mnie, ja też próbuję się odwdzięczyć. Chcą, żebym stanął na nogi, ja będę to robił za wszelkie cele. Po operacji ja nie mogłem dotknąć ręką oka. Nie mogłem podnieść w ogóle rękami, nie mogłem ruszać nogami, nie mogłem ruszać nic. Tak przysłowiowe warzywko, za przeproszeniem. W tej chwili no sam jeżdżę na wózku, co prawda niedaleko, ale No są postępy, straszne są postępy.
Znanych marynarzy, opowieści o miłości, syrenach i potworach morskich.
To, co robimy, jest naszym hobby, a jeżeli przy okazji możemy jeszcze pomóc komuś, to tej pomocy nie ukrywamy, potrzebuje, no to wybraliśmy właśnie, że zagramy dla Michała. Kolega Robert, który razem pracuje z Michałem, przyszedł, rzucił taki pomysł i no zgodziliśmy się bez wahania. Zresztą nie jest to nasza pierwsza akcja i myślę, że ta akcja pokazuje, że może to jest zbyt górnolotne słowo, ale właśnie artyści, muzycy są to ludzie może nie wielkiego serca, ale wrażliwi na ludzką krzywdę i nie po raz pierwszy. Chociażby Wielka Orkiestra lub inne akcje też świadczą o tym, że lubimy pomagać i chętnie to robimy.
Występ taki godzinny, dwugodzinny to nie jest tylko to, co tu widać na scenie, tylko to jest wiele godzin pracy. I jeżeli ktoś decyduje się na występ bez jakichś profitów, za darmo i jeszcze poleca go swoim znajomym, no to świadczy o tym, że jednak ludzie interesują się, czytają, wnikają w jakieś tragedie życiowe różnych ludzi i to różne tematy, nie tylko czy wypadki, tak jak w przypadku Michała uszkodzenia kręgosłupa, czy tylko na jakieś niepełnosprawności, czy wady i wrodzone. Mówię, no i tak jak nabyte też, no jest, nie ma problemu, żeby tak jak w Poznaniu, podejrzewam w innych miastach też, żeby znaleźć zespół czy pojedynczych muzyków, żeby coś takiego zorganizować.
To nie jest pierwsza akcja, którą wspieramy. Zaczęło się, można powiedzieć, niewinnie od pomocy stowarzyszeniu. Później były następne koncerty charytatywne, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, teraz koncert dla Michała, którego praktycznie kolega jest głównym organizatorem, dlatego, no, że tak powiem, przyjaźń, koleżeństwo to też zobowiązuje, tak?
Ja mogę powiedzieć, że byłem pomysłodawcą, ale jeżeli chodzi o zorganizowanie, to jest wiele osób, między innymi Tomasz też, jest żona, jest wiele osób z pracy, czyli kolegów Michała i każdy gdzieś tam w swoim obszarze zadziałał tak, że no wyszło to, co dzisiaj widać.
Kogoś chciałbyś pozdrowić?
No wszystkich, którzy mnie wspierają, którzy organizują takie imprezy, tu Tomkowi, żonie przede wszystkim, która mnie wspiera, synowi temu starszemu, temu mniejszemu, bo to jest z tym młodszym synem to jest rehabilitacja, no nie ma lepszej.